Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Dzisiaj chciałam Was zaprosić na ulubieńców lipca. I będą to ulubieńcy tacy mieszani, bo będą ulubieńcy kosmetyczni i niekosmetyczni. I też chcę Wam pokazać kilka bubli, dosłownie to kilka produktów. I to jest taki troszeczkę inny filmik na moim kanale, bo w żadnej z tych kategorii, czyli ani ulubieńców kosmetycznych, ani niekosmetycznych, ani też bubli, nie ma na tyle, żebym jakoś to rozdzielała na trzy na przykład filmiki. Więc pomyślałam sobie, że zrobię Wam jakby trzy filmy w jednym. No i co? Chyba zaczniemy od razu od ulubieńców, więc najpierw Wam pokażę ulubieńców kosmetycznych, bo po prostu te produkty się u mnie naprawdę świetnie sprawdzają w ciągu ostatniego miesiąca, używam ich bardzo, bardzo, bardzo często. I tak, pierwszym produktem jest to coś, co naprawdę <laughs> wiele z Was bardzo dobrze na pewno zna, szczególnie mamy. Jest to krem Bambino z tlenkiem cynku i ja go nie używałam bardzo, bardzo, bardzo długo, w ogóle Bambino. Używałam go zimą, potem jakoś przestałam, no i teraz właśnie wróciłam do tego kremu i używam go bardzo często na usta i na stopy. Po prostu zauważyłam, że on bardzo dobrze sprawdza u mnie na właśnie rejony stóp. Też na przykład na łokcie, na kolana, tam gdzie mam tą strefę bardzo przesuszoną. Chociaż teraz tak nie mam tej skóry bardzo wysuszonej, ale właśnie w ciągu ostatniego miesiąca zużyłam go sporo na właśnie moje stopy. Bardzo mi się tego dobrze sprawdzał i dalej będę to robić. Mam go jeszcze tutaj no troszeczkę mniej niż pół, więc prawdopodobnie reszta produktu pójdzie po prostu na stopy. Następnym produktem, który chcę Wam pokazać, jest to coś, co już mi się kończy, ale już kupiłam następny produkt. Jest to antyperspirant w kulce z Nivea Invisible for Black and White. I on tak, jeżeli chodzi o zapach, bardzo ładnie pachnie. Powiem Wam szczerze, że ja nie przepadam za bardzo za kulkami. Po pierwsze, one u mnie się jakoś nigdy nie sprawdzały. Po drugie, zawsze mi się wydaje, że te kulki są takie niehigieniczne, bo tam jakieś bakterie po prostu ciągle, mi tak się wydaje, że tam ciągle się wytwarzają. No nie wiem, ale ten akurat antyperspirant bardzo się dobrze u mnie sprawdził, naprawdę chronił mnie przed poceniem. I nawet gdy się spociłam, to nie czułam od siebie nieprzyjemnych zapachów. Jedyne co czułam, to tak naprawdę to, bo zapach jest naprawdę Mimo że delikatny, to naprawdę bardzo, bardzo mi się podoba, bardzo ładny zapach. Ostatnio w Anglii były naprawdę mega upały i właśnie używałam tego i to mnie bardzo chroniło, więc bardzo fajny produkt. Kupiłam wczoraj, akurat byłam, wczoraj, przedwczoraj byłam na zakupach, więc kupiłam sobie kolejny. Następna rzecz to rozświetlacz. I mam taką malutką próbeczkę, ona ma chyba 2,5 ml, jakoś tak, nie wiem nawet. No ale jest to rozświetlacz z Benefita High Beam. Pewnie bardzo dobrze go znacie. Ja go używałam już jakiś czas, ale właśnie w lipcu on się u mnie pojawił na twarzy praktycznie codziennie. Naprawdę używałam go dosyć często. Ten rozświetlacz mieszka w mojej toaletce już naprawdę kilka miesięcy, a widzę, że tego produktu jeszcze dużo, dużo tu zostało. Więc ta wersja pełnowymiarowa musi naprawdę być mega wydajna. Bardzo fajny produkt, bardzo Wam polecam. Następna rzecz jest to maskara z Eveline i ona nazywa się Volumix Fiberlast. I ona nadaje naszym rzęsom długości, czyli wydłuża nasze rzęsy i je podkręca. Już Wam pokazuję szczoteczkę. Szczoteczka wygląda w ten sposób, jest ona plastikowa. Bardzo fajnie się wygina w każde strony. Ja powiem Wam, że nie jestem fanką plastikowych szczoteczek, co już kiedyś na pewno Wam mówiłam, ale ta szczoteczka bardzo mi się podoba, ta maskara też mi się podoba. Moje rzęsy naprawdę są fajnie podkreślane tą maskarą. Teraz jeszcze moje rzęsy są dodatkowo dłuższe z powodu odżywki do rzęs, na której temat już Wam planuję nagrać film. No i tak, muszę Wam powiedzieć, że ostatnio bardzo dużo się naczytałam, że dziewczyny skarżą się na maskary z Eveline, ale dokładnie nie wiem na jakie. Ta, tak jak Wam mówiłam, nazywa się Volumix Fiberlast. I też narzekają właśnie na to, że przez to, że używały właśnie maskar z Eveline, im strasznie się rzęsy osłabiały i po prostu wypadały im. I nie wiem, czy ja zaczęłam świrować, czy jak, ale po prostu zauważyłam, że ostatnio właśnie sporo rzęs mi powypadało i nie jestem pewna, czy to jest wina tej maskary, czy może ja po prostu świruję i tak mi się tylko wydaje, że jakoś nagle pogubiłam te rzęsy. Nie wiem, nie mam pojęcia, ale postanowiłam na jakiś czas odstawić tą maskarę, ale mówię Wam, że naprawdę ona się rewelacyjnie u mnie sprawdziła. Używam jej bardzo, bardzo często. Bardzo fajnie podkreślała moje rzęsy, bardzo fajnie je podkręcała, chociaż też było troszeczkę problemu, bo teraz mam troszeczkę dłuższe rzęsy niż wcześniej, <clears throat> to gdy ona mi tak podkręcała te rzęsy, to mi się po prostu tutaj troszeczkę odbijał produkt właśnie na, tutaj aż przy rzęsach, bo ona tak mi wyciągała te rzęsy, te moje przy brwiach, bo tak mi wyciągała te rzęsy właśnie, że trochę mi się ten produkt tutaj odbijał, ale to nie ujmuję jej, bo to po prostu jest wina, powiedzmy wina moich rzęs, tego, że są troszeczkę dłuższe. No ale tak jak wam powiedziałam, bardzo fajnie się nie spisuje, jednak na jakiś czas spróbuję ją odstawić i zobaczę, czy dalej będą mi tak te rzęsy moje wypadać. I ostatni produkt kosmetyczny to jest róż z Rimmela, nazywa się on Stay Blushed w kolorze 001 Pop of Pink. Bardzo fajny produkt, nałożony w niewielkiej ilości, już fajnego kolorytu nadaje naszym policzkom. Bardzo fajnie się prezentuje, bardzo fajnie, naturalnie przede wszystkim wygląda na policzkach. Nie widzę na razie żadnych minusów tego produktu, jednak nie chcę też tego produktu jakoś zachwalać pod niebiosa. Po prostu się u mnie bardzo fajnie sprawdził, jednak używam go no, od niecałego nawet miesiąca, ale w lipcu bardzo często go używałam. No i bardzo fajnie się u mnie sprawdzał, tak jak mówiłam. Zobaczymy, co będzie dalej. Teraz może przejdźmy do bubli, bo mam tylko 3 produkty, 2 kosmetyczne i 1 niekosmetyczny. No i może zaczniemy od niekosmetycznego. I mam tutaj, jak widzicie, taką świeczuszkę, podgrzewacz, jak zwał, tak zwał. I jest to świeczuszka z Primarka. Ostatnio byliśmy na zakupach, no i kupiłam sobie właśnie sporą taką paczkę tych podgrzewaczy. Nie pamiętam dokładnie, ile ich było, ale było ich sporo. Nie były drogie, nie pamiętam też, ile kosztowały, no ale jak to Primark, to na pewno nie były drogie. Ale powiem Wam, że to jest taki bubel, po prostu nigdy nie miałam gorszych podgrzewaczy. Po pierwsze, może one nie pachną jakoś brzydko, ale po pierwsze ich największa, chyba i jedyna wada, jaką może mieć podgrzewacz, to to, że one strasznie się szybko wypalają. Ja wcześniejsze, które miałam, nie pamiętam z jakiego były sklepu, ale tamte paliły się, no nie wiem, odpalałam je po prostu po kilka razy, dosłownie po kilka razy je odpalałam i one się ciągle paliły i było jeszcze ich sporo, a te po prostu tak szybko się wypalają. Ja ich używam tylko i wyłącznie do kominka, w którym grzeję tarty, te woski z Yankee Candle. I zazwyczaj było tak, że Zawsze jest tak w sumie, że odpalam ten podgrzewacz, zostawiam go tam na, nie wiem, na 2 godziny powiedzmy, gaszę, no i jest ok. I zazwyczaj było tak z tamtymi moimi starymi podgrzewaczami, że odpalam je ponownie, znowu 2 godziny, było ok. Następnego dnia 2 godziny i było ok. I odpalam naprawdę po kilka razy i nic się z nimi nie działo, one ciągle no, nie wypalały się tak szybko, a te po prostu użyję ich 2 razy i nie ma już nic dosłownie i muszę je wyrzucić. I powiem Wam, że tyle podgrzewaczy, ile ja wyrzuciłam w tamtym miesiącu, to chyba przez pół roku tyle nie zużyłam, naprawdę. Straszna beznadzieja, no ale też w sumie kosztowały niewiele, więc nie powinnam ich żałować. No ale zawsze jakiś pieniądz był wydany. Kolejna rzecz to jest coś, co wiele dziewczyn poleca i tutaj znowu potwierdza się reguła, że nie wszystkie jesteśmy takie same, nie wszystko, co u mnie się sprawdziło, sprawdzi się u Was, no i na odwrót. A mianowicie jest to baza pod cienie z firmy Paese i tu pewnie większość z Was zrobiło takie oczy, no ale u mnie się ona zupełnie nie sprawdziła. Może nie dlatego, że po prostu cienie się u mnie nie trzymają na tej bazie czy coś takiego. Ja ogólnie nigdy nie miałam problemu, że cienie schodziły bardzo szybko z moich oczu czy coś takiego, ale tą bazę dostałam kiedyś, chyba w tamtym roku dostałam na święta, więc pomyślałam sobie, no kurczę, no fajnie dostałam, to muszę zużyć. I zaraz Wam pokażę, ile ja zużyłam. Mam nadzieję, że mój aparat tutaj się wyostrzy i Wam pokażę, że dosłownie praktycznie nic nie zużyłam. Naprawdę. I tak jak powiedziałam, ja dostałam rok temu. Ona, tutaj jest nawet napisane, że może być otwarta 2 lata. A ona mi się tak nie podoba, po prostu jest no, dosłownie jak plastelina. Ja nigdy nie miałam bazy pod cienie. I trochę myślałam, że może ja nie umiem się z nią obchodzić, czy no nie wiem, nie mam pojęcia, ale jak widziałam, jak dziewczyny robią makijaż, to po prostu nakładają sobie na palec tą bazę i wklepują, bądź też rozcierają tą bazę, a ja zaraz Wam pokażę, jak ona się u mnie zachowuje i mam nadzieję, że mój aparat to odda. Zobaczcie, ta baza u mnie wygląda w ten sposób i gdy ja ją rozcieram, ona po prostu, nie wiem, co się z nią dzieje, ale zobaczcie, jak to wygląda. No wybaczcie, ale jak ja mam coś takiego mieć na oku i to ktoś mi powie, że coś takiego utrzyma cień na dłużej, to ja po prostu nie uwierzę w to. Zobaczcie, ja to rozcieram i to non-stop się robi jakieś, nie wiem, dziwne po prostu. <clears throat> Dosłownie jak jakaś plastelina. No i tak jak widzieliście, Ta baza jest dziwna, no po prostu mówię, no nie wiem, może ja nie umiem się z nią obchodzić. Ja tu Wam pokazałam na ręce dosyć dużą ilość produktu i nie myślcie, że nakładam aż tyle na moją powiekę, nie jestem durna, ale nawet gdy nakładam naprawdę niewielką ilość na moją powiekę, to ta baza się roluje, robi się naprawdę dziwna. Jest to, nie wiem, może ja mam jakieś po prostu wadliwe opakowanie, nie mam pojęcia, ale no na pewno nie będę jej wielką fanką tego produktu i po prostu, nie wiem, może oddam koleżance, zobaczymy. Nie wiem, zobaczymy, co ja z tym zrobię. Nie mam zielonego pojęcia, bo u mnie się to w ogóle nie sprawdza i tyle. I ostatni bubel jest to dezodorant antyperspirant z Nivea Stress Protect, który mnie tak teraz drapie w gardło, przed chwilą sobie tu prysnęłam, żeby sobie przypomnieć jego zapach. Teraz tak mnie drapie w gardło, że masakra. I właśnie, przechodzimy do pierwszej jego wady. To jest zapach. Zapach nie jest jakiś nieprzyjemny, brzydki czy coś takiego, ale jest bardzo duszący i to mi się naprawdę nie podoba. Druga jego wada jest taka, że po całym dniu, powiedzmy w cudzysłowie, noszenia go pod pachami, <clears throat> gdy chcemy go zmyć, on zachowuje się dziwnie jakoś. Po prostu mi się wydawało, że mam klej pod pachami, nie mogłam go zmyć, po prostu dziwne było uczucie naprawdę. <clears throat> Przepraszam, ale tak mnie drapie, że masakra. Jest naprawdę okropny. Nie, może nie tyle, że nie polecam, ale po prostu odradzam, może o tak, odradzam zakup go. Może, nie wiem, może komuś się sprawdził, u mnie się nie sprawdził i tyle, nie będę się tutaj zbytnio nad nim rozwodzić. Chociaż nie powiem, zużyję go na pewno, bo mam go jeszcze sporo, ale żebym była jakąś jego wielką fanką, to na pewno nie. No i ostatecznie przechodzimy do ulubieńców niekosmetycznych. I pierwszą rzeczą, którą chcę Wam pokazać, jest to wosk z Yankee Candle, który mam zamknięty w takiej torebeczce, ale zostawiam sobie oryginalne opakowanie, żeby zapamiętać jego nazwę. I on nazywa się Amber Moon. Pachnie rewelacyjnie, po prostu mogłam tak siedzieć, go wąchać i wąchać. Jest to taki piękny zapach, taki, powiedziałabym, tajemniczy. Nie wiem, jak go opisać naprawdę, ale jest naprawdę bardzo taki tajemniczy zapach, taki dosyć troszeczkę słodki, ale jest, no ma coś takiego w sobie naprawdę, że mogłabym non-stop go wąchać, naprawdę. Jeżeli macie dostęp do wosków Yankee Candle, to bardzo Wam polecam przynajmniej powąchanie go i sprawdzenie, jak on pachnie. I powiem Wam szczerze, że on się naprawdę bardzo dobrze sprawdzał u mnie.
Kocham cię.
No i też Cię kocham, córeczko. Ten zapach bardzo długo utrzymywał się u mnie w sypialni, bo tylko tutaj go paliłam.
Poza tym, gdy szłam spać, właśnie gdy miałam w pokoju ten zapach, po prostu czułam się naprawdę cudownie, czułam się, jakbym leżała gdzieś pod gołym niebem. Ojej, naprawdę rewelacyjny zapach. Taki, że mogłabym się położyć, zamknąć oczy i marzyć po prostu non-stop o jakichś cudownych widokach i tak dalej. Bardzo mi on kojarzy się z lasem, z taką ciszą, nie wiem, no ale po prostu tak mi się kojarzy ten zapach. Jest przepiękny. Polecam naprawdę, musicie koniecznie przynajmniej go powąchać. Kolejny ulubieniec niekosmetyczny jest to coś, o czym mogłyście przeczytać u mnie na Facebooku. O ile mnie śledzicie, jeżeli nie, to oczywiście serdecznie zapraszam. Więc zapisałam się jakiś czas temu na siłownię, która nazywa się Stratford Leisure Center. I powiem Wam szczerze, że jestem zachwycona. Zawsze myślałam, że nie odnajdę się na siłowni, że będzie tam mnóstwo gości, wiecie, o takich, i którzy będą tam wyciskać sztangi, tam, nie wiem, nosić tam po 100 tysięcy kilogramów i że po prostu ja się tam nie odnajdę, będę taka, wiecie, drobinka Ania pośród tych gości takich napakowanych, ale <laughs> powiem szczerze, gdy poszłam pierwszy, drugi, trzeci raz, po prostu zakochałam się we wszystkim. Po pierwsze, możliwość ćwiczenia siłowo oczywiście w domu. Nie jest to może niemożliwe, no ale na siłowni jest więcej takich specjalistycznych przyrządów i tak dalej. My w domu mamy ławeczkę, mamy trochę ciężarków, ale po pierwsze na siłowni jest spokój, może nie cisza, bo tam gra muzyka i tak dalej, poza tym miałam muzykę w uszach dodatkowo, ale jest na pewno spokojniej niż w domu. W domu, wiecie, myślimy sobie, muszę to zrobić, muszę tamto zrobić, a tam po prostu idę i mam czas dla siebie. Zazwyczaj jest tak, że chodzę na siłownię wieczorem, gdy mój chłopak wraca z pracy. On też się zapisał i chodzimy tak mniej więcej co drugi dzień. Różnie to bywa, on troszeczkę, powiedzmy, nie olewa, ale rzadziej chodzi, o tak powiedzmy, rzadziej chodzi na siłownię niż ja. Ja staram się częściej, częściej tam bywać, a jak nie mogę być, to oczywiście robię trening w domu. No i tak jak powiedziałam, chodzę wieczorem, zazwyczaj są to 2 godzinki razem z rozciąganiem, znaczy razem z rozgrzewką i potem rozciąganiem. Siłownia w tym miesiącu była wielkim moim ulubieńcem. I na pewno nie tylko w tym miesiącu, ale w kolejnych też będzie wielkim ulubieńcem. Następna rzecz to coś, co zamieszczałam na Instagramie, a mianowicie serial, który nazywa się po polsku Zamienione przy porodzie, czyli Switched at Birth. I powiem Wam szczerze, że naprawdę wciągnęłam się mega w ten serial, po prostu nawet nie wiem, kiedy obejrzałam pierwsze 2 sezony, teraz jestem Po 3 odcinkach trzeciego sezonu. I jestem naprawdę tak wciągnięta, że ostatnio nie spałam chyba do czwartej, prawie czwartej nad ranem, a wstałam jakoś chyba około 8, więc i ciągle oglądałam ten serial i zawsze mówiłam sobie przy następnym tym odcinku, mówiłam sobie, dobra, ostatni odcinek i idę spać. Ale kończył się ten odcinek i mówię, nie no, jeszcze jeden i na pewno idę spać. No i tak w kółko i w kółko, aż w końcu patrzę, prawie czwarta, mówię, no nie, muszę już w końcu iść spać. Naprawdę jest to świetny serial, powiem szczerze, gdy go zaczęłam oglądać, to od pierwszego odcinka już mnie pochłonął całkowicie. Mimo że troszeczkę inaczej myślałam o tym serialu, nigdy o nim nie czytałam, jakoś tam nie wgłębiałam się w niego, to troszeczkę myślałam inaczej, że to będzie o dwóch może bliźniaczkach, które zostały rozdzielone, czy coś takiego, a to się okazuje, że to są dwie zupełnie inne dziewczyny i tak dalej, i tak dalej. Nie wiem, czemu myślałam o bliźniaczkach, ale po prostu tak sobie pomyślałam o tym. No i tak jak Wam powiedziałam o tym serialu, jest to naprawdę cudowne, musicie koniecznie go obejrzeć, przynajmniej kilka pierwszych odcinków, zobaczycie, że na pewno się wciągniecie w to. I ostatni ulubieniec niekosmetyczny to film. Film nazywa się Odd Thomas, Pogromca Zła. Oczywiście linki do wszystkiego, o czym mówię, zostawię Wam na dole. I tak, jeżeli chodzi o sam film, chodzi o to, że chłopak, który nazywa się Odd Thomas, ma taką niezwykłą moc. Może trochę zabrzmi dziwnie, jak nigdy by ktoś powiedział o takim filmie, pewnie bym go nie obejrzała, bo nie kręcą mnie takie filmy, ale ten naprawdę jest genialny. Więc Odd Thomas ma taką moc, że widzi zmarłych, nie słyszy ich, nie rozumie, co, znaczy nie słyszy, co ktoś do niego mówi, ale ich widzi. I też czuje, że może nadarzyć jakieś niebezpieczeństwo. Widzi takie dziwne ufolutki, które właśnie, nie pamiętam jak one się nazywają, jak tam są nazywane, ale mniejsza o to. Więc widzi takie dziwne potworki i one zwiastują nadejście jakiegoś zła. I w pewnym momencie widzi ich mnóstwo, naprawdę mnóstwo, mnóstwo, mnóstwo i czuje, że niebawem będzie coś naprawdę strasznego. On pomaga policji właśnie w rozwiązywaniu różnych takich zagadek i jest naprawdę świetny film. Może tutaj, jak ja opowiadam, to może być jakiś taki nie najfajniejszy, ale naprawdę jest bardzo fajny, bardzo fajnie się go oglądało, wciąga naprawdę. Jak gdy go oglądałam, mój chłopak chrapał obok mnie, ja po prostu tak siedziałam, wiecie, oglądałam go, naprawdę genialny. No i to był ostatni ulubieniec. Mam nadzieję, że Wam się podobał ten filmik, że obejrzałyście go z przyjemnością. Jeżeli miałyście coś z ulubieńców moich kosmetycznych albo z bubli, coś co Wam się sprawdziło, a u mnie nie, albo na odwrót, to koniecznie mi piszcie. Jeżeli oglądacie serial Zamiana przy porodzie, to też piszcie mi swoje opinie.
Jeżeli jesteście ciekawe tego filmu, to klikajcie oczywiście tego od Thomas, to tam na dole w opisie macie link, sobie możecie przeczytać co nieco o nim. Mam nadzieję, że go obejrzycie, bo jest naprawdę fajny. No i to było na tyle, nie będę przedłużać. Mam nadzieję, że Wam film się podobał i do zobaczenia w kolejnym filmiku. Buziaczki, pa!